Dzień dobry, to znowu ja. Kolejny odcinek naszej wspaniałej serii. Mogą być hałasy z tyłu, ponieważ dzisiaj Venomus pilnie gotuje, a ja tutaj pilnie nagrywam w związku pomocy. O nie. Tak! Tak właśnie to miało wyglądać. Ale go ścięło. Dobra. A, proste. Smaczne i proste. Ciach, ciach i ciach. Cześć! Ojo, jak ja im biedny był. O, dzięki od razu. Otworzyłeś pułapkę, która miała na mnie spaść. To miłe z jego strony, ale tam są wiale, ja tam muszę się dostać. O kurczę, źle. Jeszcze ktoś? Nie słyszę dźwięków. Oczywiście dostałam hita. A tam stoi, patrzcie, jaki przystojniak. Nie przeżył tego. Kurczę, zaraz zginę przez te głupie. A nie, nie da się, dobra. Ominimy je jakoś. Dobra. A tu są jeszcze. Dobra. Zabieramy ten sprzęt. Proszę to zabrać. Szybko. Dobra, przerwiemy to. Statuę of Eagle. No, został wpięte. Biedne. Zobaczmy, co to jest. Mm. Aha, zmniejsza koszt yy, mm, wprawiania przedmiotów w stan lewitacji, czyli no po prostu przesuwania przedmiotów, ale to tylko dla Wizarda, jak można się zresztą domyślić, także nie ma co zmieniać. Gra domyślnie go przydzieliła do tego zadania. Teraz trzeba tutaj... Kurczę. Człowiek chce być mądry i tak to mu wychodzi. Kurczę. Tylko w głowę dostaję. Kurczę, nie. O, nie. Kurczę. O, uda mi się. W, w przyszłym wcieleniu, ale się uda. Dobrze. Nie. Oj, tak blisko było. Dobra. Chcę wiedzieć, czy tam coś jest. Pewnie, że jest. O Jezu. Wy jesteście między innymi. Spadać mi. Dobra. Jeszcze ty. Giń. O Boże, wynerwiający jesteście.
Kurczę, nie, nie miałeś podskakiwać. Znaczy nie miałeś tego puszczać. Ła. Dobra, a tam? Nie wiem, czy tam czegoś, czegoś nie ma. Ten dostał, ten się rozpadł. Widzę, że nie wszyscy się rozpadli tak jak mieli. Jestem ciekawa, jak to zadziała. O, zrobiłeś wrażenie na nim. Co temu się stało, że on się wspiąć nie umie? Wbiłam go w ziemię. Dobrze, czy ja już mogę? To było złe. Ale słuszne. Nie wiem, czy tam na dole czegoś nie było. No pewnie, że było. Zabierajcie to. Rach. Ale dzisiaj dzień nagraniowy, ja tak mam. Taki dzień, że cały czas nagrywam, a potem... A potem... A potem nagle okazuje się, że mam tysiąc innych zajęć i już nie nagrywam. I tak dlatego tym razem w ogóle nie wspominam o tym, że będę nagrywać częściej i regularnie. Bo nie lubię kłamać. O nie. Więcej was matka nie miała. Skąd wy się bierzecie w takiej ilości? Co tam jest? Oprócz nietoperza. Hmm. To jest coś mądrego pewnie. Oh my god. Dobra. Uuu. Takie zabawki. Pobawimy się. No, mogłyby być... Znaczy nie. Nie były trudne i nie chcę, żeby były łatwiejsze. No okej. Cześć. Siema. Kurczę. Jesteś sprytny. Kurczę, dostałam. Chamstwo. Dobra, strzel. Kurczę, trafiłeś mnie. Dziadu. Nie, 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 nie. It's moving. Oh my god. Ta gra. Co to zrobiło? Okej, to jest zagadka logiczna. Poczekajcie.
Wciśnie się. To było, o to mi chodziło. Obróćmy to. No bo i nie. Nie obracajmy tego. Nie. O, i o. A, ślicznie. Nie było to takie trudne, o ile jeszcze się posiada szare komórki w głowie. A pamiętajcie, że macie jeszcze białe. Nie, to było złe. Odleciał. Nauczył się latać. Wszyscy powinni się mu zazdrościć. Du-du-du-du. Rany goście, ile was jest? To nie jest naprawdę utrudnienie, to jest wnerwienie. Czekajcie, zobaczę jedną rzecz. Tu cały czas gość pobija rekord Final Fantasy dziesięć. Ale kiepsko, w sensie kiepsko, no cały czas jest za przeciwnikiem swoim. Znaczy za potencjalnym rekordem. Oh my god. Oh my god. Oh my god. To było złe, ale dobra. To jest ten rodzaj skrzyni, którego nie da się ominąć. U, Fast Quiver, czyli szybki kołczan. The fast quiver allows the thief to charge her bow faster. Aha, może po prostu szybciej strzelamy, także od razu sobie to weźmiemy. Dobra, fajne. Zobaczmy. Fajne. Przyda się. Już widać, że się przydaje. Gincie wszyscy. Nie, chyba nie żyje tamten. Dobra. No kurczę, naprawdę. Pewnie tam muszę zejść potem, ale dobra. A czemu to się... Aha, dobra, bo tutaj szkielety przechodziły, to dlatego. Where I should go now? Oh my god, nie tak to miało wyglądać. Hmm. Nie wiem, co robię, walę na oślep. Hopie. Kurczę, nie strzelę tam i to jest problem. Zróbmy tak. <gasps> O! Było złe, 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 złe. Dostałam w czapkę. Dobra.
Kurczę, no. Jak ja mam teraz to zrobić? Oh my god, to będzie złe. O! Ożyli moi towarzysze. Oh my god, oh my god, co się dzieje? W ogóle przepraszam, że nic nie mówię, ale po prostu to, co się działo przed chwilą, było nie do opisania. O kurczę, stary. Spadłeś mi na głowę. O co chodzi w ogóle? Co się dzieje? Jezu, słodki, to było takie złe. Dobra. Jeszcze ten na górze strzelał. Dziadu. No. Uff. Gincie wszyscy po prostu. Gincie, no. Boże, ja w ogóle się nie odzywam, bo się tak skupiam. Gincie! Ile was może być? Już? <laughs> Czy ja wreszcie mogę mieć święty spokój? Dziękuję. Boże, ja sobie tak skoczyłam wesoło. Nie zarejestrowałam, że brama jest zamknięta. Hmm, a gra mi nie mówi, że mam ją otworzyć i jak mam ją otworzyć? Czyżbym musiała wpaść na jakiś mądry pomysł? Jezu, dobrze. Widzę tam coś na górze. Ło. Coś słyszałam, jakąś strzałę. Nie wiem, czy to... To było y, szybkie? Okej. Okay. O, ale zło. Ale to było złe. O matko. Oh my god. Dobra. Jeszcze raz. One more time. Nie. O Jezu, słodki. O. Nie rób tak, kobieto, więcej. Bo zginiesz. Dobra. Mamy save'a. No i po co? Hmm. Jakiś powód jest, że tę bramę trzeba otworzyć. Bardzo mnie zastanawia, jaki jest ten powód.
Ale ja tu dostanę zaraz tą kulą w głowę. Ciekawe, czy może mnie zmielić. Dostałeś w głowę. Dlaczego nie zginąłeś od tego? To jest nie fair po prostu. Gincie wszyscy. No czemu nie giniesz? Why? O Boże, czemu, czemu, czemu? <gasps> To było tak szybkie, że nie wiem, czy ja to w ogóle zarejestrowałam. Nawet ja poczułam lekki dyskomfort. Tak jakbym miała lęk wysokości. No, no, Jezusie, kochany, gin. <laughs> Matka go. Boże święty, co ja mu zrobiłam temu? Okej. Ta y, część gry jest trochę straszna. Muszę przyznać, wow! Dobra. Ja mogę tylko jedną stworzyć. Sprytne. Wow. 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 Co mam zrobić? Co mam zrobić? What am I supposed to do? Dobra. Wracamy do gry. Ja się zastanawiam, jak się dostać tam na górę. Wow. Wow. Dobra. Spokojnie. Tu straszne skupienie u mnie teraz występuje, także... Okej. To jest tak strasznie nie wzbudza mojego zaufania, że to się w głowie nie mieści. O, jejku.
Look over there, what's that?
Co to?
Some sort of book.
Yes, I'll have a closer look.
Okej, przyjrzyjmy się książce.
With great enthusiasm, the wizard absorbed the contents of the king's journal.
Fungal Forest.
Of particular interest were the last pages. The king told of how they had found the ancient ruins, abandoned long ago. Statues of virtue and architecture beyond imagination had clearly impressed the old king. The king's journal did not contain much on the artifacts, but the vivid descriptions matched the signs on the tomb of the first guardian. In legend, there exists a place that the guardians had called their home. If this was true, and the ruins were the origin of the artifacts, our heroes might finally get some answers. The journal had carefully mapped out the location of the ruins. It was in the middle of the forest, a long distance away.
Our heroes began to follow the directions in the king's journal. At the edge of the forest, the thief felt a strange sensation, a warm feeling in her heart.
Okej, chyba przestał mówić. Otóż tak, znaleźliśmy tę książkę, którą widzieliście. Ta książka zawierała King's Journal, czyli jakby taki spis podróży, taki, może, nie, głupie, dziennik, o, dziennik króla. I tam były zawarte różne informacje na temat właśnie różnych dziwnych miejsc. Między innymi nie ma wspomnianego bezpośrednio kontekstu tych artefaktów, ale jest wspomniany lokalizacja pierwszego guardiana, czyli strażnika tych artefaktów. Każdy z nich chyba było coś takiego, że każdy z nich jeden artefakt, jednego artefaktu pilnuje. No i właśnie jeden z nich znajduje się w ruinach i to jest w środku tego Fungal Forest, do którego właśnie zmierzamy. No i ogólnie nasza właśnie cała drużyna podąża śladami, które wyznacza ten dziennik, a przy okazji tutaj jakaś, nie wiem co to, może się potem okaże, o co chodzi, że ta nasza łuczniczka poczuła jakieś takie dziwne ciepło. Miejmy nadzieję, że to chodzi tylko o jakieś dziwne, paranormalne wydarzenia.
We've a long way to go if we want to reach the ruins before nightfall.
It's so calm here.
I feel like a boulder has lifted from my shoulders. Hmm.
Okej, czyli znaleźliśmy się w tym lesie i wszyscy się czują jakoś tak lepiej, bezpieczniej, powiedzmy, że tak delikatniej, że właśnie na przykład ten, jak on się nazywa, ten nasz wojownik Grubas powiedział, że czuje się jakby zdjęty z niego cały taki wielki głaz. Także wydaje mi się, że po prostu znajdujemy się w jakimś lepszym, bezpieczniejszym miejscu, co oczywiście nie oznacza, że tu nie będzie wrogów. Ale dobra, to zobaczymy w następnym odcinku, ponieważ za chwilę będziemy jeść. Właśnie robię, właśnie kończę! Także właśnie już kończę i, i, i do zobaczenia w następnym odcinku. Niech nam sprzyja szczęście i oby sejwy nie zaginęły, ponieważ... <gasps> Patrzcie, tu od razu na początku jest ten. Muszę o nie pamiętać, jak tam doskoczyć. A to sprytne. Ale potem zapomnę. Nie wiem, czy to się zapisze, ale dobra, trudno. Chcę się tam dostać. Chamstwo. Czekajcie. No, no ludzie, no. No, udało się. Coś tu jeszcze jest? Nie? Nie ma. Dobra. W takim razie ja tu kończę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, na razie i spokojnego dnia.